Witam w 755. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa ojca doktora Damiana Mrugalskiego pod tytułem Pytania, które teologowi stawia postmodernizm. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Nie możemy dzisiaj drwić sobie z pojęcia postmodernizmu. W postmodernistycznym pluralizmie myślenia, mówienia i działania jesteśmy zanurzeni. Może zamiast pielęgnować nostalgię za wielką metanarracją, warto zastanowić się nad rolą chrześcijan w dobie radykalnego pluralizmu. Leszek Kołakowski pytał w 1985 roku, a cóż może przyjść po postnowoczesności? Post-postnowoczesność, neo-postnowoczesność, neo-antynowoczesność? Niezależnie od ery etykietek, pytanie, które wszyscy sobie stawiamy, pozostaje, dlaczego tak powszechne jest poczucie dyskomfortu w nowoczesności, gdzie szukać źródeł tych właśnie stron nowoczesności, które czynią ten dyskomfort szczególnie niemiłym. Kołakowski był niechętny posługiwaniu się pojęciem postmodernizmu. Na określenie współczesnej kultury mówił o dyskomforcie związanym z galopującym postępem zapoczątkowanym właśnie przez nowożytność, któremu towarzyszą sekularyzacja i zanik wszelkich tabu. Jednak inny współczesny filozof Gianni Vattimo po przeszło 30 latach sporów wokół pojęcia postmodernizm patrzy na sprawę zupełnie inaczej. Epoka, w której żyjemy, stwierdza, słusznie jest nazywana postmodernistyczną. Mało tego, pluralizm postmodernistyczny pozwala mi, ale sądzę, że tak w ogóle, na nowo odkryć wiarę chrześcijańską. Lyotard. Nieufność wobec wielkich opowieści. Zacznijmy jednak od początku. Według historyków idei termin postmodernizm wszedł do dyskursu filozoficznego wraz z ukazaniem się książki Jean-François Lyotarda La Condition Postmoderne z 1979 roku. Choć kilka lat wcześniej posługiwali się nim również krytycy modernistycznej literatury i architektury. Autor tego niewielkiego dziełka, a właściwie raportu o stanie wiedzy, napisanego na zlecenie Rady Uniwersytetów rządu kanadyjskiej prowincji Quebec, stawia tezę, że współczesną wiedzę charakteryzują radykalny pluralizm, wielość i brak komunikacji między poszczególnymi jej sektorami, dyskursami. Stan ten według Lyotarda jest skutkiem i zarazem oznaką upadku wielkich metanarracji, nowożytności. Metanarracja natomiast, czyli wielka opowieść, to pewna metafilozofia, do której odwołuje się nauka danej epoki w celu uprawomocnienia swojego statusu. Stanowi ona jakiś niekwestionowany punkt odniesienia danego czasu. Może nią być chrześcijaństwo, tak było zwłaszcza w średniowieczu, ale także mogą nią być głównie w nowożytności kult rozumu, opowieść o emancypacji podmiotu pracującego albo opowieść o bogaceniu się ludzkości dzięki kapitalizmowi. Według francuskiego filozofa w drugiej połowie XX wieku metanarracje upadły i straciły swoją wiarygodność.
Nie pełnią już funkcji uprawomocniania. Postmodernizm natomiast to nurt, który charakteryzuje się szczególną nieufnością wobec wielkich opowieści nowożytności. Metanarracje nie mogą już pełnić funkcji uprawomocniania wszystkiego, gdyż wydarzenia takie jak Auschwitz, do którego przecież doprowadziła jedna z metanarracji, czy zbrodnie Stalina, do których doprowadziła inna, czy wreszcie maj 1968 roku ostatecznie odebrały im te funkcje. Ponadto nic i nikt nie jest już w stanie zjednoczyć rozczłonkowanych i mówiących własnymi wyspecjalizowanymi językami segmentów nauki i kultury. Wszelka próba pogodzenia tak różnych gier językowych byłaby gwałtem dokonanym na jednej ze stron. Zresztą, jak postuluje Lyotard, nie ma takiej konieczności. W epoce radykalnego pluralizmu i nowej wrażliwości filozofowie powinni wręcz troszczyć się o to, aby reguły jednego dyskursu, jednej małej narracji nie były przenoszone na grunt innego dyskursu, innej małej narracji. Dla przykładu nie można oceniać sposobu postępowania i myślenia muzułmanina z punktu widzenia chrześcijanina, tak jak nie można oceniać gramatyki języka angielskiego z punktu widzenia gramatyki języka polskiego. One po prostu są różne i mają własne reguły, czyli zasady gry. Opowiedzenie się po jednej ze stron jest gwałtem na drugiej. To samo dotyczy różnych sektorów kultury, nauki, architektury, literatury, sztuki. Podsumowując, w postmodernizmie, czyli w świecie radykalnego pluralizmu, nie istnieje żadna metaopowieść, żadna prawda, która dawałaby możliwość ujednolicenia różnych sposobów mówienia, myślenia i działania. I tak jest dobrze i tego należy strzec. Vattimo. Rozpad fundamentu i wiara postmodernistyczna. Tezę Lyotarda uzupełniało niekiedy krytykowało albo innym językiem powtórnie wypowiadało wielu współczesnych filozofów, takich jak Jürgen Habermas, Jacques Derrida, Richard Rorty, Gianni Vattimo czy Wolfgang Welsch. Dla przykładu Gianni Vattimo, o którym wyżej już wspomniałem i z którym przeprowadziłem publikowany niżej wywiad, patrzy na współczesną epokę przez pryzmat proroctwa Fryderyka Nietzschego. W swej równie wpływowej co publikacja Lyotarda monografii dotyczącej postmodernizmu La fine della modernità z 1985 roku Vattimo uważa, że śmierć Boga, którą głosił prorok nowożytności, to śmierć metafizyki, czyli rozpad stabilnego fundamentu, na którym było ugruntowane myślenie poprzednich epok. Boga zabiła religijność jego wyznawców, to znaczy ich nieustanne pragnienie poznania prawdy, które podważa każdy fundament. Owo pragnienie doprowadziło do tego, że uznano za błąd myślowy również sam fundament, czyli racjonalistyczną metafizykę. Dziś fundament już dłużej nie funkcjonuje, gdyż zwyczajnie nie istnieje żaden fundament, aby uwierzyć w fundament.
Przemierzając współczesną myśl filozoficzną, począwszy od Nietzschego przez Heideggera aż do Gadamera, Rorty'ego i innych, Vattimo dochodzi do podobnych konkluzji, jakie przedstawił Lyotard. Wiek postmodernizmu to wiek postmetafizyki. We współczesnym świecie nie istnieje żadna solidna struktura czy żadna nadrzędna zasada, która mogłaby zjednoczyć postmodernistyczny pluralizm mówienia, myślenia i działania. Sytuacja ta nie jest jednak pesymistyczna. Po latach Vattimo napisze: właśnie dlatego, że ostateczny fundament Bóg, czyli absolutna struktura metafizyczna rzeczywistości, nie jest już możliwa do utrzymania, można na nowo zacząć wierzyć w Boga. Z pewnością nie w Boga metafizyki i scholastyki średniowiecznej, który zresztą nie jest Bogiem Biblii czy księgi, z którą właśnie racjonalistyczna i absolutystyczna metafizyka nowożytna stopniowo rozłożyła i zanegowała. Bóg, w którego wierzy Vattimo, nie jest więc Bogiem pewności metafizycznej. To Bóg, o którym się usłyszało od kogoś, komu się ufa. A zaufanie, podkreśla włoski filozof, jest uzależnione od uczucia przyjaźni, miłości i szacunku. A wiadomo, że miłość często bywa ślepa i nie postrzega rzeczy takimi, jakimi są w swojej obiektywnej prawdzie. Wiara postmodernistyczna nie jest więc wiarą twardą, to znaczy nie jest związana z twardymi metafizycznymi dogmatami. To raczej wiara oparta na pewnych ryzykownych założeniach, na akceptacji poprzez przyjaźń, miłość czy pobożność. Choć może się wydawać, że tak scharakteryzowana wiara prowadzi do absolutnego subiektywizmu. Vattimo nie tylko nie wyklucza potrzeby istnienia Kościoła, lecz uważa go za narzędzie objawienia, veicolo della rivelazione. Wspólnota wierzących wsłuchuje się bowiem w dobrą nowinę i wspólnie ją interpretuje, pomagając sobie nawzajem w jej rozumieniu i jeżeli trzeba, korygując jeden drugiego w miłości. Gardini. Chrześcijaństwo przestanie być oczywiste. A co na to teologia katolicka? Choć uchodzi to uwadze historyków filozofii współczesnej, na długo przed publikacją słynnej kondycji ponowoczesnej, bo już w 1950 roku o końcu czasów nowożytnych pisał katolicki teolog Romano Gardini w swej książce Das Ende der Neuzeit. Jego diagnoza dotycząca czasów końca nowożytności jest bardzo podobna do tej, którą postawili Lyotard, Vattimo i inni postmoderniści. Nadchodząca epoka będzie charakteryzowała się według Gardiniego radykalnym pluralizmem, a właściwie autonomią poszczególnych dziedzin życia i twórczości, której żadna nadrzędna instancja nie będzie już mogła scalić. W tej autonomii chodzi o to, aby nauka była czysto naukowa, ekonomia czysto ekonomiczna, polityka czysto polityczna, a religia czysto religijna. Owa autonomia i pluralizm były obecne już w nowożytności, choć jak zauważa Gardini, tę charakteryzowała jeszcze pewna podwójna gra, która z jednej strony odrzucała naukę chrześcijańską i chrześcijański porządek w życiu, a z drugiej strony przywłaszczała sobie osiągnięcia chrześcijaństwa dla kultury ludzkiej.
Nadchodząca epoka radykalnego pluralizmu przeciwstawi się w sposób stanowczy wszystkiemu, co chrześcijańskie. Ogłosi się wtedy, że zeświecczone wartości chrześcijańskie są jedynie czystym sentymentalizmem i sytuacja się wyjaśni. Będzie wroga i niebezpieczna, ale jasna i wyraźna. Choć diagnoza niemieckiego teologa z lat 50. nie odbiega zbytnio od tej, którą w latach 80. postawią postmoderniści, inna jest jego ocena epoki końca nowożytności. Gardini jawi się tu jako pesymista. Uważa, że gdy zaniknie środowisko kultury chrześcijańskiej, samotność w wierze będzie straszna. Załamie się bowiem ufność w ogólny, racjonalny porządek świata i pewność oparcia w tradycji. W tej sytuacji wyznawcy Chrystusa zrozumieją, że chrześcijaństwo nie jest samo przez się oczywiste. W dogmatach, które pozostaną niezmienne, obok wątku teoretycznego będzie musiał się pojawić moment praktyczno-egzystencjalny. Niemiecki teolog zestawia opisaną przez siebie sytuację z tekstami eschatologicznymi Pisma Świętego, które mówią o oziębieniu miłości wielu. I konkluduje: tym cenniejsza stanie się ona, miłość, pomiędzy samotnymi, będzie męstwem serca pochodzącym wprost z miłości Boga, tak jak się objawiła w Chrystusie. Może zupełnie inaczej będziemy doświadczać tej miłości suwerennej w swym bezpośrednim charakterze, w niezależności od świata, w tajemnicy jej ostatecznego uzasadnienia. Może miłość uzyska taką głębię, jakiej jeszcze nie znamy. Rahner. Duszpasterstwo bez jednej recepty. Inny katolicki teolog, jezuita Karl Rahner, uczestnik II Soboru Watykańskiego, patrzy na pluralizm końca nowożytności w sposób pozytywny. Czemuż, zapytuje, Kościół w swej teorii i praktyce nie miałby nie się stać rzecznikiem tej właśnie cechy historii nowożytnej? Każda osoba jest niepowtarzalną jednostką, której nie można sprowadzić do numeru w obrębie homogenicznego zbiorowiska, czy jak chce metafizyka w obrębie tego samego rodzaju. Mało tego, nawet łaska i życie nadprzyrodzone nie stanowią jakiegoś metafizycznego gatunku, lecz działają i uobecniają się w życiu indywiduów w sposób zawsze nowy. Każdy autentyczny akt poczynający się w głębi duchowej osobowości zamieszkałej przez Ducha Boga tworzy to, w czym Kościół jest najbardziej sobą. Pluralizm jest faktem nie tylko w świecie współczesnym, ale i w samym Kościele. Dlatego też niemiecki teolog krytykuje wszelkie próby ujednolicania bogactwa, które niesie pluralizm niepowtarzalnych jednostek, na które składa się Kościół. Duszpasterstwo, które zna tylko jedną receptę, które chce otwierać wszystkie drzwi jednym kluczem, które mniema, że dzierży w rękach punkt stały Archimedesa, w oparciu o który może łatwo poruszyć świat, takie duszpasterstwo potyka się już o najprostszą refleksję ontologiczną. Tę mianowicie, że nie jest możliwe, mimo jedności bytu ludzkiego i zresztą w interesie samego człowieka, przekreślenie jego wielości. Że jeżeli nie chce się negować egzystencjalnej wartości tego pluralizmu, to nie można w niej znaleźć żadnego określonego punktu, który można by uznać za jedyny, pozwalający widzieć wszystko, wszystkim kierować, wszystko objąć kontrolą.
Żadna władza ludzka, nawet religijna, żadna najbogatsza nawet w treści i zastosowana zasada nie może pretendować do funkcji regulowania wszystkiego w sposób totalitarny. Wielość jest faktem i tylko w Bogu, którego nikt i nic nie może zastąpić, mnogość sił i metod działania znajduje punkt spotkania. Trzeba przyjąć to ulegle i cierpliwie, z pokorą, która przystoi stworzeniu i która jest koniecznym elementem duszpasterstwa wiernego duchowi chrześcijańskiemu. Cierpliwość i uległość, o których pisze Rahner, nie oznaczają bynajmniej bierności. Kościół jako organizacja powinien się troszczyć o rozwój indywidualności, łaski i życia nadprzyrodzonego w poszczególnych jednostkach. Zresztą historię Kościoła, jak zauważa niemiecki jezuita, piszą święci, nie tylko ci kanonizowani, u których widziano zwycięski rozkwit życia według Ducha Świętego i którzy zdobyli indywidualność według łaski. Pozostała tylko nostalgia? Nie pretenduję tu oczywiście do przedstawienia wyczerpującej analizy sytuacji końca czasów nowożytnych, którą zwykło się określać mianem postmodernizmu. Zwłaszcza że literatura dotycząca tego zagadnienia jest ogromna i nieustannie się poszerza. Chcę raczej uwypuklić kilka pytań, które stawia osobie wierzącej współczesna epoka. O nich właśnie miałem okazję rozmawiać z jednym z najwybitniejszych teoretyków współczesnej kultury, a zarazem filozofem należącym do nurtu postmodernistycznego. Czy zatem postmodernistyczny pluralizm jest zagrożeniem i oznaką czasów ostatecznych, jak sugeruje Gardini, czy może szansą i nową duszpasterską perspektywą dla Kościoła? Czy ów pluralizm musi zakładać odrzucenie metafizyki i rezygnację z dogmatów wyrażonych w języku metafizycznym? Czy też może raczej nie rezygnując z głównych prawd wiary budzić nową wrażliwość, zwracającą uwagę na niepowtarzalny charakter jednostek składających się na Kościół oraz na działającą w nich łaskę, zawsze nową i równie niepowtarzalną. Z pewnością jednak nie możemy dzisiaj, jak to niegdyś czynił Leszek Kołakowski, drwić z pojęcia postmodernizmu. W postmodernistycznym pluralizmie myślenia, mówienia i działania jesteśmy zanurzeni. Wystarczy włączyć dowolny telewizyjny kanał informacyjny. Być może w niektórych z nich przebija jeszcze nostalgia za wielką metanarracją, potrafiącą scalić i uporządkować w jedną spójną opowieść liczne małe narracje, które niestety nie zawsze w pokojowy sposób chcą ze sobą koegzystować. A może jednak zamiast tęsknić za czymś nierealnym, warto zastanowić się, jaką rolę mogą odegrać chrześcijanie w dobie radykalnego pluralizmu. Nie jest to pytanie nowe, bo zmagali się z nim również nasi bracia z pierwszych wieków chrześcijaństwa, którzy w pluralistycznym Imperium Rzymskim pragnęli głosić i z sukcesem głosili dobrą nowinę, mającą przecież charakter uniwersalny. Czy jednak, jak zapytuje Vattimo, Musi być ona związana z metafizyczną strukturą, która zawsze jest uwarunkowana historycznie? Ale też i to pytanie do teologów, czy można głosić dobrą nowinę bez jakiejkolwiek metafizyki? Czy nie zamienimy jej wówczas w jakiś projekt miłującego się i wzrastającego we wzajemnym rozumieniu i akceptacji społeczeństwa? Projekt równie utopijny jak marzenia o emancypacji podmiotu pracującego, czy o postępie i bogaceniu się ludzkości dzięki kapitalizmowi? Czy jest możliwe wzajemne korygowanie się w rozumieniu treści objawienia, nawet gdyby, jak sugeruje Vattimo, robić to w atmosferze wzajemnej miłości, przyjaźni i szacunku, skoro nie ma takiego fundamentu, dzięki któremu można by dokonać takiej korekty? Bardzo dziękuję.